14 kwietnia w hali ARMS odbył się Mazowiecki Turniej Wielobojowy Szukamy Młodych Talentów. Organizatorem zawodów był LKS EkoSport Siedlce. Pod okiem trenerów sekcji podnoszenia ciężarów młodzi zawodnicy z mazowieckich klubów mieli okazję sprawdzić się w konkurencjach ogólnorozwojowych i specjalistycznych.
W dniu dzisiejszym zawodnicy wykonują rwanie techniczne. Trzy ćwiczenia ogólnorozwojowe, jest to bieg 2 razy 10 metrów, trójskok obunu z miejsca i rzut piłką lekarską, w zależności od wieku dziecka. Bo tutaj można powiedzieć, że zrobiliśmy to do lat 10, kategoria wiekowa, i do lat 12.
W kategorii dziewcząt do lat 10 zwyciężyła Gabriela Dołęga z LKS EkoSport Siedlce. W starszej kategorii wygrała Agata Strzelczyk z UKS Impuls Warszawa. Wśród chłopców w kategorii Under 10 triumfował Aleks Kiwak, UKS Atleta Ostrołęka. Zaś w kategorii Under 12 chłopców zwyciężył Mateusz Busz z zespołu LOS Nowy Dwór Mazowiecki.
Miasto Siedlce słynie z bardzo wielkich, najlepszych zawodników w Polsce i takie wieloboje w naszym mieście są bardzo ważne, gdyż w tym młodym wieku zaczęcie ze sportem, a szczególnie ćwiczenia ogólnorozwojowo-siłowe wpływają na to, że w przyszłości mamy dobrych sportowców w podnoszeniu ciężarów.
W klasyfikacji drużynowej wygrał LKS EkoSport przed Impulsem Warszawa i Spartą Płońsk.